Powiedz mi, jak mnie kochasz. Powiem. Więc? Kocham cię w słońcu i przy blasku świec. Kocham cię w kapeluszu i w berecie, w wielkim wietrze na szosie i na koncercie, w bzach i w brzozach, w malinach i w klonach, i gdy śpisz, i gdy pracujesz skupiony, i gdy jajo roztłuczesz ładnie. <laughs> Nawet wtedy, gdy ci łyżka spadnie. W taksówce i w samochodzie, bez wyjątku, i na końcu ulicy i na początku. I gdy włosy grzebieniem rozdzielisz, w niebezpieczeństwie i na karuzeli. W morzu, w górach, w kaloszach i boso. Dzisiaj, wczoraj i jutro, dniem i nocą. I wiosną, kiedy jaskółka przylata. A latem, jak mnie kochasz? Jak treść lata. A jesienią, gdy chmurki i humorki? <laughs> Nawet wtedy, gdy gubisz parasolki. A gdy zima posrebrzy ramy okien. Zimą kocham cię jak wesoły ogień, blisko przy twoim sercu, obok niego, a za oknami śnieg, wrony na śniegu.